Milena Rostkowska-Galant, witam Państwa serdecznie. Po kilku dniach z zimową aurą przyszło do nas ocieplenie. Jest zdecydowanie cieplej, ale już na horyzoncie widać kolejny powiew zimy. Gdzie i kiedy należy się go spodziewać? O tym już za moment. A nad Polską chmury frontu atmosferycznego, a to oznacza, że niemal wszędzie będzie padać. Jeśli chodzi o najbliższą noc, to ta rzeczywiście pochmurna. Miejscami nieśmiałe przejaśnienia, na południowym wschodzie mgły, opady deszczu, a na północnym wschodzie deszcz ze śniegiem. Temperatura od minus jednego do pięciu, sześciu stopni. Wiatr umiarkowany, ale w górach powieje mocniej, nawet do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nocą trudne warunki do podróżowania ze względu na opady deszczu, deszczu ze śniegiem oraz mgły na południowym wschodzie. A tak jutro nad Polską będą wędrowały chmury, sporo ich. One przyniosą nam opady deszczu, a w pierwszej części dnia miejscami także deszczu ze śniegiem. Czas na szczegóły. Pomorze, Kujawy, Wielkopolska. Tu pochmurno z opadami deszczu, temperatura do siedmiu stopni, wiatr umiarkowany mocniej powieje nad morzem. Na północnym wschodzie także umiarkowany wiatr i opady deszczu, a o poranku miejscami deszcz ze śniegiem. Temperatura do pięciu stopni. Na południowym wschodzie opady deszczu. Rano, zwłaszcza na obszarach podgórskich, deszcz ze śniegiem. Uwaga, w górach wiatr halny i tu powieje najmocniej właśnie w górach. A na południowym zachodzie tu opady deszczu, temperatura od czterech do siedmiu stopni. Na ziemi lubuskiej nie powinno padać i tam największe szanse na przejaśnienia, wiatr umiarkowany. Warunki na drogach utrudnione przez opady deszczu, a o poranku miejscami także deszczu ze śniegiem. Taka pogoda będzie źle wpływała na nasze samopoczucie w całym kraju, a temperatura odczuwalna od dwóch do siedmiu stopni. Już teraz sprawdzamy kolejne dni. Środa z opadami y, deszczu w centrum i na południu, a na północnym wschodzie deszcz ze śniegiem. Czwartek na północy przyniesie deszcz ze śniegiem, a w centrum i na południowym zachodzie deszcz. W piątek już nieco chłodniej, bo do pięciu stopni, a w sobotę temperatura od minus jednego do jednego na zachodzie spodziewamy się opadów śniegu. Niedziela z temperaturą od minus jednego do jednego stopnia na północnym wschodzie i południowym zachodzie śnieg. Na koniec sprawdzamy jakość powietrza. Tak prezentowała się o poranku, a tak stan jakości powietrza wygląda teraz. Więcej informacji w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Sponsorem programu.